Siemano, witam w kolejnym odcinku, zadanie czwarte, egzamin ósmoklasisty i mamy do czynienia z równaniem. Równanie, które w ten sposób wygląda, musimy je rozwiązać. Podali nam aż 5 możliwych odpowiedzi, a my będziemy musieli wybrać tylko jedną z nich. No i tyle. Zabieramy się do roboty, moi drodzy. I co my tu mamy? No mamy równanie podane, jakimś tam wyrażeniem jest ono opisane i musimy wybrać spośród 5 propozycji, która z nich te równanie spełnia. No i teraz tak, jak do tego się zabrać? Póki co do egzaminu ósmoklasisty, uwierzcie mi na słowo na razie, że jest to bardzo prosta sprawa. W szkole średniej będzie dużo gorzej, ale dużo gorzej, dużo gorzej, masakrycznie gorzej. Bo póki co macie do czynienia tylko z jednym rodzajem równań i nazywa się to równanie liniowe. No, ja wam powiem, polega to na tym, że x jest do potęgi pierwszej. Bo w przyszłości będziecie rozwiązywać równania, w których x będzie do różnych potęg. Tutaj jest na przykład do potęgi drugiej. Ale nie ma problemu, żebyśmy sobie rozwiązali równanie pod tytułem x do potęgi trzeciej. Także będzie dużo, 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 dużo gorzej. Ale póki co, na szczęście, jest bardzo łatwo. No i tak, dwie ścieżki rozwiązania. No, pierwsza z nich, jeżeli mam 5 potencjalnych rozwiązań, no to zawsze możecie takie rozwiązanie po prostu podstawić do równania i zobaczyć, czy pasuje, czy nie. No i tak na przykład spróbujemy sobie zrobić. No, nie chce mi się podstawiać pod punktu B i pod punktu C, no bo te liczby są takie, wiecie, takie sobie. To sprawdzimy na przykład x równa się No i wezmę ile? No 4 powiedzmy. Czyli sprawdzamy odpowiedź D. Jeżeli wezmę czwórkę, to jakie dostaję równanie? Minus 2. No i teraz podstawiam wszędzie w miejsce x czwóreczkę. To się równa. No i nie piszę, że 0, tylko po prostu będę to dalej sobie liczył. No mamy minus 2 razy 3, odjąć 3 razy minus 2. No i to się równa. Tutaj z pierwszego działania dostajemy minus szóstkę i z drugiego plus szóstkę równa się 0. No i przyznam się Wam, że szczerze to strzelałem. Strzelałem odpowiedź D. W ogóle się nie zastanowiłem nad tym, ale to nie chodzi o to, że jestem dobry z matematyki. Czysty fart. Naprawdę przez przypadek się udało i odpowiedź D jest odpowiedzią poprawną. Jeszcze się upewniam, czy pytanie jest, czy rozwiązaniem równania jest ta liczba. Tak jest. No i tyle. Kurczę, no trochę szkoda. Miałem nadzieję, szczerze mówiąc, że wypadnie odpowiedź niepoprawna, no ale to nie ma nic złego. Sprawdzimy sobie odpowiedź E, no bo ktoś może powiedzieć, a tam typier nie mówi prawdy i tutaj inne rozwiązanie prawdopodobnie działa, czyli minus 2. I teraz wstawiam ósemkę, czyli będę miał 8 odjąć 1 minus trójeczka i w nawiasie 2 minus 8 równa się. No i ta sama historia, zamiast sobie pisać, że równa się 0, to po prostu obliczę, ile to jest równe. Tutaj będziemy mieli razy 7, a tutaj minus szóstka. No i minus 2 razy 7 to jest minus 14, a tutaj będzie plus 18, czyli równa się to 4 na plusie, a zatem nie równa się 0. Odpowiedź E, x równa się 8, źle, nie pasuje. No czyli teoretycznie właściwie działa to, że ta czwórka tutaj prawdopodobnie wygrywa zadanie. No ale my oczywiście sprawdzimy to też w inny sposób. Przepiszę sobie nasze równanie, czyli dostajemy minus 2 x minus 1 odjąć, chyba tam było x minus 2 przemnożone przez 3, tak? Nie, 2 minus x. Sorry, 2 minus x równa i równa się 0. I teraz napiszę równa się 0 i w kolejnych krokach ja sobie po prostu sprawdzę, czy to równanie, jakie ma rozwiązanie, no po prostu je rozwiążę.
I to, co musicie umieć, żeby takie równania rozwiązywać, to jest właściwie znajomość kilku zasad. I pierwszą z nich jest to, że chcemy się pozbyć nawiasów. Czyli jeżeli mam jakieś nawiasy, to po prostu chcę je wymnożyć. Czyli w tym przypadku po wymnożeniu nawiasów dostajemy taką sytuację. Spauzuj wideo, zastanów się, czy na pewno jest wszystko w porządku, czy nie robię cię, nie oszukuję cię. I za chwilę powiem, czy na pewno wszystko jest tu ok. Jest ok. Wszystko jest ok w tym kroku. I teraz w kolejnym kroku, żeby przejść do kolejnej linijki, to wjeżdża zasada, którą ty powinieneś, mój drogi przyjacielu, znać już na pamięć. Czyli x na jedną, liczby na drugą stronę, ok? A zatem minus 2x plus 3x zostaje na stronie lewej, a na stronę prawą przerzucę plus dwójkę i minus szóstkę, czyli dostanę szóstkę i minus dwójkę. No i teraz liczymy minus 2 taborety i plus 3 taborety, no to zostaje mi 1 taboret. Na 6 taboretów odjąć 2 taborety to proste, tak? Czyli po prostu x równa się 4 i te obliczenia potwierdzają odpowiedź D. I tyle. Koniec. Koniec imprezy. Koniec zadania. Mój drogi przyjacielu, jeżeli takie zadanie sprawia Ci kłopot, to powinieneś powtórzyć dział równania, bo to jest jedno z prostszych równań, które powinieneś potrafić rozwiązywać na egzaminie. Jeżeli nie potrafisz go rozwiązywać teraz, nie przejmuj się, subskrybuj kanał, zostaw dzwoneczek, lajka, komentarz, co tam jeszcze można zostawić, nie wiem. I czekaj na kolejne zadania. Jak przerobisz ze mną kilka arkuszy, a chociaż jeden, to twoje szanse, że dostaniesz dużą ilość punktów, będą wyższe. No i co? Tyle, jeżeli chodzi o zadanie czwarte. Zadanie rozwiązaliśmy na dwa sposoby, a ja Ci życzę powodzenia i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siema!